No dzień dobry, chłopcy i stare panny, z tej strony Cham i Pluszak. Ostatnio mam takie wrażenie, że w dzisiejszych czasach internetu ludzie coraz bardziej głupieją i za dużo pozwalają na to, co się dzieje w tym środowisku. A mam na myśli sianie dezinformacji i fake newsów na portalach społecznościowych z pomocą czy bez pomocy sztucznej inteligencji, promowanie patologicznych influencerów i ich zachowań oraz normalizowanie wszelkiego rodzaju zgnilizny typu internetowej prostytucji. I właśnie o tym ostatnim chciałem porozmawiać. 24 stycznia na Twitterze pojawił się klip, gdzie jeden z widzów na czacie zaczął ragebaitować Vanessę Szwaczkę, streamerkę i do tego pandę lekkich obyczajów mającą konto na OnlyFansie. Pytając się, dlaczego nie jest w pracy. I mówiąc, że streaming to nie praca, na co streamerka zrobiła to, co mogę nazwać gambitem sandomierskich streamerek ich pokroju. Brała wszystko na poważnie i zaczęła się pultać.
Masz możliwość szmacić się na prawo i lewo, zarabiać w chuj pieniędzy, ale nie chcesz, bo się szanujesz. What the fuck? Nie chcesz, bo się szanujesz, to zamknij pizdę i po prostu idź do roboty z podniesioną głową, bo się szanujesz. Masz szacunek do siebie, jesteś niesamowity, jesteś zajebisty. Trzymaj tak dalej, ale nie płacz później w poduszkę w domu, że nie stać cię na nic i nie masz pieniędzy, bo masz pełno możliwości. Żyjemy w tak zepsutych czasach, mamy 2026 rok, żyjemy w tak popierdolonych czasach, że ludzie zarabiają na internecie kupę pieniędzy, tworząc nawet jebane, obrzydliwe modelki AI, które pokazują dupę i cipę w internecie, a ty mówisz, że nie chcesz kurwa się szmacić, masz do siebie szacunek, więc nie będziesz streamował i nie będziesz pokazywał swojego ciała, bo nie jesteś kurwą, no to idź do roboty i zapierdalaj! Wow! Niesamowite!
Co ciekawe, znalazło się dość sporo osób, które się z nią zgadzało i twierdziło, że ma rację. I w tym jest kurwa problem. Oni bronią i usprawiedliwiają to, co robią streamerki i influencerki pokroju, czyli robienie softcore porno dla stulejarzy. Co z tego, że teraz dużo zarabiasz, pokazując tyłek na internecie, kiedy przyjdzie ten moment, że będziesz się starzeć i stracisz swoje walory i nie będziesz już atrakcyjna? Co z tego, jeśli w przyszłości będziesz miała chujową emeryturę? I nie, to, że żyjemy w popierdolonych czasach, nie oznacza, że szmacenie się jest jedyną drogą na duży zarobek. Nawet w dzisiejszych czasach, w dobie sztucznej inteligencji, jest sporo ścieżek zawodowych, do których nie wymagają studiów czy wykształcenia wyższego. I one nie polegają na pracowaniu w Żabce czy w jakimś innym sklepie za najniższą krajową. Mogę wymienić kilka z nich. Jest to na przykład fryzjerstwo, elektryka, budowlanka, programowanie, kosmetologia, stolarstwo, hydraulika, krawiectwo czy piekarstwo.
Żadna z tych prac nie hańbi. Nawet są dosyć dobrze płatne, zważywszy na ich zapotrzebowanie. Więc nie, ciężkie czasy nie są usprawiedliwieniem, żeby robić softcore zadowalający spermiarzy, którzy swoją drogą są głównym problemem tej patologii. Nie dość, że oni to normalizują, to jeszcze promują takie typu gówno, a streamerki mają za to więcej kasy i powodu, żeby nadal robić tego typu content. Podsumowując, usprawiedliwianie czy nawet normalizowanie kontentu czy zachowań patologicznych w internecie jest szkodliwe. Nie powinno się tego robić. To tylko ogłupia społeczeństwo i doprowadza do tego, że ludzie będą przekraczać jeszcze więcej granic i coraz więcej patologicznych zachowań będzie normalizowane. To na razie tyle. Dzięki za obejrzenie filmu, a ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym filmie.